Przechodzimy do kategorii handel i rozpoczniemy także od trzeciego miejsca. Trzecie miejsce, drodzy Państwo, w kategorii handel jesteśmy przy warszawskim znaku jakości. Firma Dom w Ogrodzie S C. Lirska Kaliński, Warszawa, ulica Modlińska trzysta trzydzieści dziewięć. Firma Dom w Ogrodzie. Prosimy przedstawicielkę. Oczywiście prosimy o pozostanie z nami. Drodzy Państwo, miejsce drugie. Polskie Składy Budowlane Kwapisz. Warszawa, ulica Bieżuńska jeden A. Firma Kwapisz. Gratulujemy. Gratulujemy. Panie Zbigniewie, prosimy o pozostanie z nami. W dalszym ciągu, drodzy Państwo, jesteśmy przy kategorii handel. Pierwsze miejsce. Firma P P H U Bałkan Vasco Manow, Warszawa, ulica Karolkowa siedemnaście przez dziewiętnaście.